Do endu, robię sobie trap, mam ziomków wielu i goni mnie czas. Wbijam do endu, już kolejny raz, stawiam pochodnie, zabijam smoka. Wbijam do endu, robię sobie trap, mam ziomków wielu. Moi drodzy, jesteśmy na Wojanowicach w kolejnym odcinku. Przed chwilą w ogóle widzieliście zwiastun mojej piosenki Atomic End. pierwszego kwietnia, godzina dwudziesta, będzie, będzie w ogóle piosenka, więc, więc wyczekujcie, napiszcie sobie na karteczce, zapiszcie sobie na karteczce i powiedzcie rodzicom, żeby wam przypomnieli. A my, widzowie, zobaczyliśmy Wojana, który stoi przy mojej tajnej bazie, gdzie mam ukrytą płytę z piosenką Atomic End. Nie wiem, czy on chce ją ukraść, czy co. Widzowie, w ogóle dzisiaj ze mną jest kroszi.
Elo!
Jeszcze w ogóle zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapkę w góry, subika z dzwoneczkiem. No ja lecę tutaj do, do, do tam, tam do tej bazy. Masz w ogóle, masz w ogóle potkę, masz w ogóle potkę na niewidzialność, dwie potki.
Ej, on tam jest, nie? O, dzięki, dzięki.
I dobra, dobra, chodźmy.
Pijemy wtedy. Ej, spodnie masz, spodnie masz ubrane.
Kurde, szybko. Okej, mam nadzieję, że nie widział.
O, dobra, dobra.
Dobra, chodźmy, chodźmy. O, ktoś tam był? Dobra, o.
Co? O nie, on chyba widział nas.
Dobra. Ale dobra, ale przez sekundkę, dobra, spokojnie to... To, mm, dobra. Mm, kroszi, gdzie jesteś?
Jestem obok niego, jestem obok niego.
Ja, ja też, dobra, widzowie, jesteśmy obok bazy.
Patrz co zrobię, patrz co zrobię.
Co on robi? Jest... Okej, okay, dobra.
Jesteś na serwerze.
Dobra, widzowie, tutaj mamy w ogóle Atomic End i... On mi zabrał! On zabrał Atomic End!
Ej, zabrał płytę ci, o nie.
Nie, co?
Jak ty teraz premierę zrobisz?
Nie no, premie... No, chyba jest zapisane na YouTubie, on tu rozstawia lawę, co jest grane?
Gdzie on idzie w ogóle?
Stawia dirta, no co on robi?
Czekaj, hitnę go, bo się wkurzyłem na niego, nie? O!
Okej, może, może pomyśli, że to nubek, może pomyśli, że to nubek.
Ej, no, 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 może ta.
Albo palion, co nie, albo palion, albo kat.
Całkiem możliwe jest to.
Dobra.
Ja se idę za nim tutaj.
Nie hitaj go już, żeby go po prostu nie denerwować i mnie też nie hitaj. <laughs> Dobra, ale dobra, ale co, co, ej, co, jak myślisz, co on chce zrobić? Gdzie on w ogóle idzie?
Ej, może ci spali tą płytę, albo ją schowa gdzieś.
Ej, co jest? Czemu tutaj się pali? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, co to jest?
Ej, co jest grane? Czekaj, czekaj, jakaś, jakaś, jakieś kule.
Ej, co to jest? Gdzie my jesteśmy?
Ja nie wiem. Ej, dobra, on leci, szybko za nim muszę iść. Okej, dobra. On wchodzi tam, ja...
Ej, to jest jakieś tajne wejście, co to jest?
No ja właśnie te, ja też się zastanawiam. Ała. Dobra, czekaj, muszę szybko zjeść, ale to za ścianą, żeby on nie widział, nie słyszał.
Ej, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, jestem w ja- jesteśmy w jakimś laboratorium. Palion zielony trzy? Czy to...
Wojan niebieskie?
Wojan niebieskie? Czy te piosenki w ogóle istnieją? W ogóle tam jest nawet w środku Atomic Overworld, więc on chyba coś źle napisał. Nie wiem, jak może <laughs> Atomic Overworld? To jest tylko mem.
End Overworld. Jak można się pomyślić? Jak można się pomylić, znaczy się.
Nie, ale chodzi... Nie.
Co to jest?
Raczej chodziło o to, że to jest taki mem, kroszi. <laughs> No, co to to...
W sumie ta. Ej, wskoczyłem na tą klatkę, S. Ej, gdzie on poszedł?
Dobra, co, co, on, co on robi?
Hmm, co on chce to zrobić? On... Co on chce? Ja przygotuję mleko, przygotuj mleko, przygotuj mleko.
Co on robi? I nie gadaj, że on to puści.
Przygotuj mleko.
Nie mam mleka.
Dobra. Atomic End! O nie, o nie, o nie, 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 nie.
On to puszcza.
O kurde, nie, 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 wypuść! O dobra, nie, co ty, Wojan, robisz?
Dobra, ja go, ja go, ja go biję.
Czekaj, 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 masz...
Ej, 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 nie mam mleka, jestem niewidzialny.
Czekaj, czemu wziąłeś, czemu wziąłeś moje kroszi? Masz mleko, masz mleko, to sobie wypij.
Dzięki.
Nie, no co, co myślisz, że...
Ilu wojan?
Myślisz, że kradnięcie naszej piosenki jest tak o dozwolone na Wojanowicach? Czemu nie podglądałeś? A czemu ty masz piosenkę Atomic Overworld, która jeszcze nie istnieje i zielone trzy? Hm?
Zaraz zabierzemy wojan niebieskie i co zobaczysz zaraz.
Nie, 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 nie.
Zaraz zobaczysz, nie?
Ale tam jest Atomic Overworld, on nie wiem, chyba skitrał gdzieś.
Nie istnieje nawet to.
Dobra, może spra- Ej, może zobaczmy, czy...
Ej, może zrobisz taką piosenkę? Atomic Overworld.
No, ale ta, ale, ale to są tanie jakieś podróbki. Zielone trzy, nie istnieje coś takiego. Atomic Overworld to też jest podróbka, ty jesteś podrabiaczem jakimś. Co ty może chciałeś zostać kiedyś rap?
Pomocy! Pomocy!
Eee...
Nie no, żartuję.
Co się dzieje? Ej, tu są barier bloki, co jest? M- może chcę iść za... za Palionem? Jak to nie?
Czyli chcesz robić piosenki jak Palion, czy co?
Nie, Wojan tak się nie robi.
Nie, nie możesz.
Palion jest tutaj raperem po profesjonalnym, a nie...
Popularnym raperem, nie ty, wojan, nie ty, nie ty.
Pro, nie ty, Woj... Gomulti...
Ej, ej.
Gomulti uwielbia słuchać, a ciebie nikt nie lubi słuchać.
A, wojan niebieskie.
Wojan niebieskie, kto to by słuchał? <laughs> Fu. Oddaj płytę?
Ej, nie oddawaj mu, nie oddawaj mu.
Nie, no, może... Kurde, dobra, dam ci za nią, dam ci za nią. Ile chcę, co chcesz, co chcesz za nią, co chcesz za nią?
Ciekawe, ciekawe.
No dobra, no, no to będzie jako okup, no okej. Co ty chcesz za nią?
O kurczę.
Dwa, no co on chce? dwadzieścia dolarów, bo udostępnię twoją muzykę?
<gasps> Ej.
No nie, no dobra, no.
Daj mu, nie? Lepiej.
No dobra, dolarów chodziło mu o Wojan Coin chyba, co nie? Czy nie wiem, jak to się nazywa.
No, czyli dolary wojanowickie.
Hmm. A nie, dobra, okej, tylko nie puszczaj tego nigdzie. Nie, nie zabijaj go, nie, za, nie zabijaj go w sumie.
W sumie.
Albo w sumie, <laughs> dobra, uciekajmy stąd, uciek- uciekajmy.
Haha. Ej, co to było? Nie ma kradnięcia piosenki, nie ma.
Nie ma, uciekamy, dobra, zastanowię się, no chyba nie.
Nie ma.
<laughs> Jak wąchasz kwiatki od spodu, no to nie ma, nie masz czego się zastanawiać, widzowie.
Haha.
Widzowie, nie rozumiem, co tu się dzieje. Szukaj przejścia w wodzie, a odkryjesz prawdę.
Co to jest?
Jak? Ej, przejścia w wodzie chyba chodziło tam. Czyli, pra czyli prawdą jest Atomic Overworld?
A co?
W ogóle widzowie, za ten czas zwieźmy, co tutaj, co tutaj się działo. Czemu to są jakieś meteory? Nie rozumiem.
I może Wojan chciał coś... Jakiś rytuał z swoją piosenką zrobić, chłopie. Co to jest?
Mm. Jezu, ale co to są za... Nie, nie wiem, co to są za bloki nether, netherracku. Nie mogę tego jakoś rozgryźć. Myślisz, że Wojanowi, Wojan coś chciał przez to zrobić? Nie.
Mm, może? Nie wiem, nie wiem.
Kurczę, nie wiem. Może w środku tych kul coś jest, nie wiem. Nie.
Nie no, nic nie ma tam może.
Chodź, rozejrzymy się i, za i zakończymy odcinek, co nie? Bo ja nie wiem, co tu się stało, naprawdę. Nie rozumiem tego, nie rozumiem, widzowie. Może chodźmy w tamtą stronę.
Ja pierdzielę, o nie.
No, co się stało? Co się...
Za dużo.
Ale co za dużo? Czego za dużo?
Nie, nic, nic, nic.
Za dużo, za dużo tutaj rzeczy się dzieje, co nie?
Nieważne. W sumie to. Ale chłop ci piosenkę kradnie, nie?
No, nie.
Nie mogę.
Ale żeby tak kraść chamsko piosenki, to jest, to jest w ogóle...
Perfidnie.
Perfidnie, dokładnie, nie że normalnie, tylko perfidnie, widzowie. Tak się nie robi, tak się nie robi, tak się nie robi, moi drodzy.
Czopia, czopia. Czopia, ja tu asystansa potrzebuję.
Ej, co to? Ej, co to jest?
Co to jest?
Zaczekaj tutaj, Wojan, idź stąd. Bo, bo cię roz...
Ej, nie, on tu jest. Ej, uciekamy?
Ej, szybko, szybko, żeby on nie, nie zauważył tego.
No miecz netherytowy, czekaj, p-, p-, pomogę ci.
Dobra.
Dobra, wow.
Co to jest? S- portal...
Portal Stumble Guys. Co?
Co? Nie, ej, Kroszi, nie, nie wchodźmy tam, okej?
Lepiej, no, lepiej nie, co nie?
Dobra, może, może nie, nie, nie niż tego, nie niż tego.
Nie niszczę.
Zmienię I P do Wojanowic. O nie, widzowie.
Ej, chyba nas wtedy wywali.
Po, póki I P działa, to wbijacie wojanowicence kropka p l. <laughs> Zapraszamy.
Dokładnie.
Dobra.
jeden osiemnaście dwa.
Chodź, wróćmy na Wojano... Ej, ej, Kroszi, wiesz co, wiem, gdzie się ukryjemy. Chodź.
Co, gdzie?
Chodź.
Ciupi, ciupi, ciupi.
Bo on wie, gdzie jesteśmy. To wiesz, co zrobimy?
O nie, królestwo.
Okej, chodź. To jest tajna baza, tajna baza Paliona.
O nie, to jest ta baza tajna.
Czekaj, szybko zabuduj, zabuduj, zabuduj. Dobra, ja zabuduję też jednym. Dobra, szybko chodźmy, chodźmy, dobra. Ej, dobra, co t-, ej, wszystko się tutaj pozmieniało. Ej, wiesz co, wiesz co tutaj, wiesz, wiesz co pamiętam tutaj? Chodź.
Tutaj coś było, co nie?
Okej, chodź.
<gasps> Co tam?
Chodź.
Co tu jest?
Nie wiem szczerze, nie, nie.
Ej, chowamy się tu.
Dobra, dawaj, czekaj. Ej, dobra, jesteśmy teraz pod królestwami. Nie, co jest grane? Dobra, chodź, chodź, Kroszi, schowamy się w cave'ie i pożegnamy się z widzami. Yy, no.
Dobra, dobra, lepiej no.
A może jeszcze przed tym zbudujmy tajną bazę, okej? Żeby Wojan nas nie, z-, nie znalazł. Bo jeżeli tamtą wie, gdzie jest, no to...
W sumie plus jeden, dawaj tutaj, bo to jest taki... To jest taka ściana.
Gdzie?
O, wejście.
No, ścia-, no w sumie ta, w sumie ta.
Ja świecę, bo się palę.
<laughs> No, w ogóle, w ogóle, ej, c-, ej, kurde, w ogóle ty nie masz obrażeń?
No.
Ej, co się stało? Czekaj, spra- sprawdzę, czy nie jesteś na kreatywie.
Jakby, jakby hakerka, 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 hakerka mi dała.
Nie jest na kreatywie, widzowie. Ej, pewnie hakerka, no ta. Pewno... Ej, albo...
Hakerka mi dała moce specjalne, nie?
A, a, odporność na ogień nazywasz mocami.
No, żebyś wiedział.
Dobra. Mm. Nie no, my mamy dalej potki na niewidzialność, więc następne odcinki na pewno będą z jakiegoś podglądania. Ja tutaj zrobię jakiś design, design zrobię tutaj. E, czekaj.
Idź czopio, idź czopio.
E, czekaj, sprawdzę, czy mam jakieś drewno.
No i przysuń się czopio.
Masz, masz może drewno? Scho- zobacz w kieszeni, czy masz.
Spoko.
No, ja za ten czas poszukam węgla, bo... Yy, <laughs>
Dziwnie się składa i mam akurat dwa staki. Masz, masz.
tak? To daj! To daj, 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 daj. Dobra, daj.
Położyłem tutaj.
Daj, dzięki, dzięki, dzięki. Ja zrobię za ten czas. Zrób jakieś ściany, jeśli... No, jeśli coś, nie?
Ja zrobię jakieś wejście, chłopie.
Dobra, to zrób jakieś wejście za ten czas.
Taki most tutaj fajny zrobi. Ale wojan nas nie znajdzie.
No na stówę, no.
Nie ma, nie ma kradnięcia piosenki, człowieku.
Widzowie, na pewno nie piszcie, nie piszcie Palionowi ani Wojanowi w komentarzach tego, co nie?
Pomyślał.
No nie piszcie, nie piszcie. Mm. Dobra. Ja tutaj już, ja tutaj już yy, no, stawiam pochodnie. Dobra. Okej, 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 dobra. Hmm. No to stawiam bloczki. O Jezu. Dwa, okej, dobra, to robi design, więc w sumie zostawię to tak. I tutaj też to tak zrobimy. O, dwa. I dobra, to tak, to tak może wyglądać, to tak może szczerze wyglądać i mi się to podoba, co nie? Chodź kroszi tutaj na chwilę, bo niestety postawiłem konkreta, konkreti, konkreti, konkreti um, i mi się to podoba, mi się to podoba.
Czekaj, już idę.
Um,
Jakiego konkret? Ej, w sumie.
no tak, taki design, design, <laughs> design.
Nie, nie.
Dobra, <laughs> design. Dobra, e, ja tutaj już robię. Jeśli masz, to poszukaj w kieszeni jakieś ozdoby dekoracyjne, crafting, piecyk i takie łóżka, co nie? E, czy coś.
Mam akurat to, mam akurat to, więc easy.
No to easy, easy, easy. Mm, ja tutaj jeszcze postawię. Dobra. Okej, dobra, tutaj jeszcze postawię takie rzeczy. Hmm.
Patrz, czopio, patrz, czopio, co ja tutaj mam, czopia, pa.
Czopia. Czopia. To... Dobra.
Boom i czopia boom.
Hmm. Do, no i hopia, no i elegancik.
Widzisz, chopia.
Dobra, e, czekaj, może tutaj przenieśmy to łóżko, bo trochę, bo trochę zabiera miejsca, a tutaj by było idealne. Tu po...
Dobra, to samo miejsce.
No tak, ale, ale nie zabiera wejścia.
Aha.
No, niby ta, co nie? W sumie ta.
Nie to.
Okej, dobra, y, tutaj włóżmy... Ej, ej, coś mi... Coś mi bije, coś mi bije, e!
<laughs> Ja no nie widzę.
Jezu, Boże święty, wystraszyłem się. Ej, dobra.
Ja gdzie wojan? Co, co jest?
No.
Gdzie?
Ale wątpię, że on znajdzie naszą bazę.
No, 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 raczej nie znajdzie, co nie?
Chyba jego nick widziałem gdzieś w, w cave'ie.
Dobra.
Nie gadaj. Zabudowywuję, zabudowywuję wejście.
Dobra, to zabudowywuj. To za...
Nie, on nas nie może znaleźć.
Dobra. Mm, ja tutaj robię taki design. Ja wiesz co? Profesjonal. Mm, i te sprawy.
Profesjonal.
Profesjonal grafiką i inne takie. Dobra. Okej, okej.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Eee, Okej, dobra. Pyk, pyk i... No i myślę, że tak o i tak o. To będzie, to będzie bardzo, bardzo ładna...
Uuu. Uuu.
Bardzo ładna rzecz, co nie widzowie? Pamiętajcie, aby nagrywać, gdy wyjdzie Atomic End, to nagrajcie jakąś reakcję, będzie mi bardzo miło. Wszystkie, wszystkie obejrzę, jak, jak po prostu mi napiszecie w komentarzu, że wstawiliście na swój kanał reakcję, to na pewno obejrzę, co nie? W wolnym czasie. A ja tutaj już wchodzę, mm, sprawdzę, czy jest noc, no nie ma jeszcze nocy, ale sobie ustawiłem respa, więc widzowie, jeśli film wam się spodobał, stawcie łapeczkę do góry, sobika z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam, więc pa pa!
Elo.